Budowa fabryki Izery w Jaworznie ma się rozpocząć na początku 2024 roku, a zakończyć w 2025. Pod koniec 2025 ma wystartować produkcja samochodów. Koszt samej budowy to 6 miliardów złotych. Finansowanie projektu ma być zarówno polskie, jak i zagraniczne.
Ten docelowy układ finansowy nie jest znany. Na tą chwilę jest to większościowy udział Skarbu Państwa. Będą to na pewno tak podmioty trzecie i to zarówno polskie, jak i niepolskie. Z częścią z nich już rozpoczęliśmy rozmowy, które będą się toczyły w najbliższych miesiącach.
Budowa jaworznickiej fabryki samochodów Izery ma się odbywać w dwóch etapach. W pierwszym etapie budowy fabryki w zakładzie ma być zatrudnionych ponad 2400 osób.
W przyszłym roku, w 2023 roku, JOG, czyli Jaworznicki Obszar Gospodarczy, będą realizowane wszelkie prace takie przygotowawcze celem przygotowania terenu pod przyszłe inwestycje, tak? Czyli mówimy tutaj o usunięciu na przykład drzewostanu, o rozpoczęciu projektowania niezbędnej infrastruktury, o rozmowie z dostawcami mediów, o uzbrojeniu terenów i tak dalej, co w ramach Jaworznickiego Obszaru Gospodarczego jest realizowane przez gminę wraz z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, tak żeby docelowo obszar tych około 250 hektarów już w kolejnym roku mógł być przeznaczony na realizację inwestycji.
Do 2030 roku fabryka ma być w stanie produkować 200 tysięcy pojazdów rocznie. Projekt zakładu ma powstać do końca 2023 roku.
Na filmiku możemy zobaczyć wizję zakładu, która powstała na bazie projektów koncepcyjnych zrealizowanych przez Prochem, zarówno w detalu, jak i w skali makro, po to, aby zobaczyć zakład z lotu ptaka, jak i również zaplanować i zobaczyć jego przyszły rozwój.
Jeżeli mówimy o pracownikach, którzy będą zatrudnieni bezpośrednio dla tego zakładu, no, mówimy o inżynierach, no to już te rekrutacje trwają, tak? Już budujemy ten zespół tak zwanego engineeringu produkcji, manufacturing engineering, który współpracuje z dostawcą platformy, który projektuje, specyfikuje linie, technologie i tak dalej. I teraz z punktu widzenia rynku lokalnego, jeżeli mówimy o już pracownikach, nie wiem, stricte produkcyjnych, specjalistach, to w 2025 roku myślę, że w pierwszym kwartale, jak nie wcześniej, może końcówka 2024, rozpoczną się rekrutacje na te stanowiska bardziej specjalistyczne, typu automatycy, specjaliści w zakresie różnych, różnych branż, tak żeby uczestniczyli w budowie, w instalacji linii produkcyjnych razem z ich dostawcami, tak żeby tą wiedzę nabywali w trakcie, a przechodzili szkolenia i w łatwy sposób mogli przejść do uruchomienia produkcji, tak?
Co na pewno jest dla nas ważne. Jeżeli mówimy o pracownikach stricte produkcyjnych, realizujących montaż poszczególnych komponentów, no to ta rekrutacja też powinna się ze względu na ilość osób, mówimy tu na pewno w pierwszej kolejności o około 500-600 osobach już w połowie 2025 roku, które będziemy musieli szkolić i przygotować do fazy uruchomienia zakładu. Szkolenia będą się odbywać na tak zwanych liniach pilotażowych, tak żeby potem w łatwy sposób i płynny z rozruchu przejść do uruchomienia produkcji.
A w czasie budowy jaka to powinna być zaangażowana ilość pracowników?
Ja myślę, że w czasie budowy w 2024 roku to jest to około 1000 osób na pewno w samym placu budowy oraz kooperantów, tak?
Przez okres 2 lat.
Przez okres 2 lat, tylko to też będzie wymienne, bo do 2025 roku, do kwietnia, planujemy osiągnąć takie zaawansowanie obiektów, hal produkcyjnych, magazynowych, by można było rozpocząć realizację prac instalacyjnych, czyli by dostawcy linii technologicznych weszli już do budynków i rozpoczęli prace montażowe. Więc to też będzie, że część osób z tak zwanej budowlanki już nie będzie na tyle zaangażowana, ale wejdą dostawcy linii.